No, należałam raczej do tych trudnych nastolatków. Szybko weszłam w towarzystwo znacznie starsze ode mnie. Właściwie zawsze tak, w takim się głównie obracałam. No więc też szybko weszłam w używki różne, w imprezy.
Pełen mocy z nieba przyszedł On, stąpił obiecany duch i napełnił mnie.
Pamiętam kiedyś taki powrót z Sylwestra, z którego niewiele pamiętam, to znaczy pamiętam bardzo złe rzeczy. I pamiętam, że wracałam piechotą, nie wiem, z 6-10 kilometrów do domu, bo się obudziłam rano po prostu pośród ludzi, których nie znałam i miałam wtedy z 15 lat. I uciekłam stamtąd i wracałam do domu piechotą. I całą tą drogę myślałam sobie, okej, że teraz już będzie inaczej. Ale nic się nie zmieniło. Myślę, że wielu ludzi, którzy mają problem ze swoją tożsamością, którzy wychowują się bez ojca, wiele dziewczyn, tak jestem pewna tego, że szukają tej aprobaty wśród facetów i chyba po prostu łatwiej jest zaimponować w złym środowisku. To już był taki czas, kiedy miałam za sobą próbę samobójczą. Najtrudniejsze dla mnie były myśli, z którymi się zmagałam, które mi przychodziły do głowy. Złe myśli o sobie samej. W pewnym momencie poznałam chłopaka, no i on był z wierzącej rodziny. Zaprzyjaźniłam się z jego siostrą i dość często przychodziłam do nich do domu. I zobaczyłam, że rodzina może wyglądać zupełnie inaczej niż moja, że dom może być inny.
Miłość ponad śmierć, świętość Pośród serc sprawiedliwość jak łza. Łaska ze mną co dnia. Jak dziękować mam za
Najpierw się zaczęło od chyba takich spotkań młodzieżowych, coś w tym stylu. I pamiętam, że tam przeżyłam taki szok, że siedzieliśmy razem i czytaliśmy fragmenty z Biblii. Tak po prostu. I że każdy mógł powiedzieć, czy on to rozumie, czy nie rozumie, jak to rozumie. No i to było dla mnie coś totalnie nowego. Później oni się zaczynali modlić. I to było dla mnie totalnie dziwne, bo cały czas mówili Panie, Panie, Panie. <laughs> Więc nigdy się tam nie modliłam i tylko się rozglądałam i <laughs> myślałam, że to nie jest normalne. No ale przechodziłam po prostu. Coś mnie ciągnęło. Wiem, że zaczęłam czytać Biblię, zaczęłam chodzić do kościoła. Już wróciłam do Polski, bo w międzyczasie jeszcze zostawiłam szkołę i wyjechałam z kraju, żeby zacząć nowe życie. I pamiętam taką chwilę, kiedy siedziałyśmy z moimi dwoma przyjaciółkami w wąwozie na piwku i któraś z nich mnie zapytała, no to co ci to właściwie daje, po co ci to jest? I ja wtedy się zorientowałam, że właśnie się wtedy zorientowałam, że z 2 lata nie mam już tych myśli. Że to po prostu odeszło. Dzisiaj mam urodziny. I miałam piękny dzień. Mam dwójkę dzieci, męża, przyjaciół. I mam pokój. Przede wszystkim mam pokój. I nadzieję mam. To znaczy czekam na to, co będzie. Nazywam się Brygida Tylus.